Drapiemy pierwszy milion. Zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. Lajkuj, komentuj i baw się dobrze.
Cześć, cześć, cześć! Witajcie w najnowszym odcinku na kanale Drapiemy Pierwszy Milion, a na dziś przygotowałem czarny diament, super bonus i magnetyczne pięć, od którego zaczniemy. Zobaczcie, jaki super numer dwadzieścia dwa pani mi w kolekturze podała. Normalnie zrobiłem takie oczy i mówię do, do pani, mówię, już pani da tę tą zdrapkę. <laughs> Nie wiedziała w ogóle, o co mi chodzi, ale niech będzie. Drapiemy, szukamy oczywiście piątki, albo czarnej, albo takiej niebieskiej. Wtedy mamy, mnożymy wygraną razy dwa. Mamy jeden, siedem. Przybliżę was, żebyście widzieli, bo tak nic nie widać. I mamy dwa, mamy trzy, sześć, dziewięć, siedem, osiem, dziewięć, sześć, uuu, <laughs> cztery, siedem, osiem, dwa, jeden, cztery, trzy, cztery, trzy i jeden. No, cienko, cienko. To może super bonus. Super bonus. Szukamy dolara albo sztabki złota, albo sztabki złota. A zaczynamy. Bank, korale, worek, plik, koniczyna, arbuz, ananas, dzwonek, mamy pierścionek, świnia, wiśnie, winogrono, banany, zegarek, te, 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 monety, klucz, portfel, księżyc, dwie ostatnie szanse, mamy garniec i na końcu jest safe. No niestety pusto, ale czarny diament wchodzi na salony. Szukamy gwiazdy, gwiazdy albo diamentu, zdrapka z numerem jedenastym. No i tutaj chyba coś powinno być. I wygrywające liczby to dwadzieścia trzy, trzydzieści pięć, siedem i sześć i czternaście. To są nasze wygrywające liczby i takich szukamy. A proszę bardzo, zaczynamy od trzydziestu pięciu. Co fajnie by było, jakby taka cała zdrapka byłaby wygrana. Teraz będzie dwadzieścia trzy. No i już, już zepsuli. Zepsuli dwadzieścia cztery, to teraz dwadzieścia trzy. No nie, dwadzieścia osiem, dwanaście. Szukamy dalej teraz diamentu albo jeszcze gwiazdy. osiem, dziewiętnaście, pięć, trzydzieści osiem, piętnaście, no już dalej oboki, dwadzieścia sześć, cztery, jest diament. Wiedziałem, że go ustrzelę, bo ta zdrapka mnie lubi. Jaki ładny jest ten diament, jest taki inny, ładniejszy od innych diamentów w zdrapkach. Dalej mamy dziewięć, dwadzieścia dziewięć, mamy jeszcze linię. A skrywa się tutaj jeden, czterdzieści, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden i trzydzieści dziewięć. No to pod trzydzieści pięć mamy dziesięć złotych, pod diamentem mamy dziesięć złotych, czyli wygraliśmy tutaj trzydzieści złotych w tej zdrapce, czyli drapanie za darmożkę, to ja lubię. No to tyle w dzisiejszym odcinku. Nic nie straciliśmy, nic nie wygraliśmy, a sobie podrapaliśmy. Zapraszam Was na odcinek, który Wam się teraz wyświetla, gdzie kupiłem wszystkie dostępne gry liczbowe, czyli wszystkie losy, lotto, Euro, Jackpot, Multi, Multi, Keno i EXPRESLOSY, jakie jeszcze wtedy były, więc zapraszam Was serdecznie na ten film. Kto jeszcze nie widział, wyświetla Wam się, wystarczy kliknąć i zostaniecie przekierowani na ten odcinek. To na tyle, dzięki śliczne, cześć!